Słuchaj, zdarzyła Ci się taka sytuacja, że podczas podróży, na przykład na lotnisku, zgubiłeś paszport. Okazuje się, że trzeba jechać, niedługo jest samolot, a być może pociąg, a Ty swojego paszportu nie masz, nie masz dokumentu, nie możesz się okazać i niestety bez tego Twoja podróż nie może się odbyć, ale na pewno jest sposób, na pewno jest rozwiązanie tego problemu. Sytuacja jest niezwykle stresująca, denerwująca, ale na pewno można z tego wybrnąć. Trzeba wykonać 5 podstawowych kroków. Pokażę Ci, jak to zrobić i co trzeba zrobić. Wystarczy, że będziesz oglądał moje wideo. Zostań ze mną dalej. Proszę o subskrypcję kanału, koniecznie lajka, jakiś komentarz i ruszamy. Oglądaj. Już jestem przełączony na ekran komputera i tutaj będę chciał Wam pokazać i omówić tych kilka kroków, na które trzeba zwrócić uwagę i dzięki którym na pewno poradzimy sobie w trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o paszport. Przedstawię tutaj taki kompletny poradnik, taki niezbędnik, dzięki któremu poradzimy sobie właśnie w jakichś kryzysowych sytuacjach. Krok pierwszy. Trzeba sprawdzić dokładnie otoczenie i miejsce, w którym się było. Czyli tam, gdzie przebywaliśmy, najlepiej dookoła się rozejrzeć i sprawdzić. Nie możemy panikować, trzeba się upewnić przede wszystkim, że paszport na pewno zginął, więc to jest bardzo istotne. Dokładnie przeszukać swoje walizki, plecaki, kieszenie, bagaże. Najlepiej też również pokój hotelowy, czy też samochód, jeżeli takowy mieliśmy w użyciu. Wszystkie miejsca, w którym ostatnio przebywaliśmy, gdzie używaliśmy lub widzieliśmy nasz paszport. Więc trzeba po prostu się tak jakby pamięcią wrócić do tych wydarzeń. Najlepiej, jeżeli sobie przypomnimy ostatnią chwilę, kiedy paszport mieliśmy w ręku. Czasem zdarza się tak, że paszport po prostu wpadnie gdzieś w jakąś szczelinę, w jakiś zakamarek lub przez nieuwagę zostanie czymś przykryty. Odzieżą, gazetą, książką, no nie wiem, czymkolwiek, tak? To jest bardzo istotne. Sprawdzamy otoczenie i szukamy. Jeżeli to nie przyniesie skutku, nie przyniesie efektu, musimy natychmiast przejść do kroku drugiego, jeżeli nie odniosło to żadnego efektu. Krok drugi, zgłosić zaginięcie paszportu na policję. To jest kluczowy krok, ponieważ zgłoszenie na policję jest niezbędne do uzyskania nowego dokumentu, więc tutaj jest to naprawdę niezwykle ważne.
I zabezpiecza Ciebie przed potencjalnym wykorzystaniem paszportu przez osoby trzecie, czyli osoby, które przypadkowo znalazły i będą chciały wykorzystać w jakichś tam niecnych celach nasze dane, czy też ten nasz dokument. Gdzie zgłosić? Wszystko zależy od tego, w jakim sytuacji ten paszport zgubiliśmy i gdzie go zgubiliśmy. Udajemy się do najbliższego posterunku policji, jeżeli jesteśmy w kraju. Natomiast jeżeli jesteśmy za granicą, zgłaszamy to lokalnej policji, która tam się znajduje. No, może być to trudne, prawda? Co będzie potrzebne w takiej sytuacji? Przygotujemy inne dokumenty tożsamości. Nie wiem, prawo jazdy, dowód osobisty, jeżeli posiadamy, a warto jest jakiś inny dokument tożsamości posiadać, ponieważ na pewno ułatwi nam to w takich kryzysowych sytuacjach podejmować różne kroki, prawda? A przede wszystkim inny dokument tożsamości potwierdza naszą tożsamość, więc tutaj może się okazać, że będzie po prostu to niezbędne, tak? Postaraj się przypomnieć sobie jak najwięcej szczegółów dotyczących okoliczności zaginięcia naszego paszportu. Nie? Kiedy, gdzie, czy też podejrzewamy być może kradzież lub inne rzeczy, więc tutaj to musimy mieć na uwadze. Co otrzymasz w takim przypadku? Otrzymasz zaświadczenie o zgłoszeniu zaginięcia paszportu. Jest to bardzo ważny dokument, który będzie Ci potrzebny do wyrobienia nowego paszportu oraz w kontaktach z konsulatem lub ambasadą, bo też tam należałoby się skontaktować i jeśli jest to możliwe, oczywiście udać się, ponieważ możemy mieć problemy z przekroczeniem granicy, tak? Jeżeli jesteśmy na terenie Unii Europejskiej, no paszport nie jest wymagany, ale jeżeli zgubimy dokument, nie będziemy mieli żadnego dokumentu, no to tu już się może pojawić problem. Krok trzeci. Skontaktuj się z najbliższym konsulatem lub ambasadą, o czym przed chwilą już mówiłem, ambasadą Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli jesteś za granicą, tak? Musimy się udać koniecznie do polskiej ambasady. Tutaj chciałbym tylko poinformować, że w momencie przekraczania granic, jakiejkolwiek granicy, dostajemy zwykle na telefon komórkowy takie zestawienie. Zestawienie telefonów alarmowych, zestawienie konsulatów, ambasad. Dobrze też jest sobie to spisać jakoś ewentualnie, żeby mieć ten numer telefonu jakoś zduplikowany, te numery. W przypadku chociażby zagubienia czy też uszkodzenia telefonu, zagubienia telefonu, tak, zniszczenia. Warto też mieć jakoś zapisane sobie gdzieś, nie wiem, na kartce, w notesie.
ponieważ może nam się w takiej sytuacji, jak tutaj omawiamy w filmie, przydać. Jeżeli zagubiłeś paszport poza Polską, to właśnie placówka dyplomatyczna będzie Twoim głównym punktem kontaktu. No bo od tego właśnie są ambasady, prawda? Poinformuj o zaginięciu. Zgłoś się do konsulatu lub ambasady z otrzymanym z policji zaświadczeniem. Czyli z tym zaświadczeniem o zgłoszeniu zaginięcia. Następnie wniosek o paszport tymczasowy. W większości przypadków konsulat wydać taki paszport tymczasowy. Jest to dokument uprawniający Ciebie do powrotu do kraju lub kontynuowania podróży. Paszport tymczasowy, jak sama nazwa mówi, ma jakąś tam określoną ważność i ma jakiś tam określony termin. Tutaj musimy też mieć to na uwadze. Pamiętaj, że paszport tymczasowy ma ograniczenia. Ograniczony czas ważności zazwyczaj wystarcza na dotarcie do miejsca docelowego. Co będzie potrzebne w przypadku udania się do ambasady? Do wniosku o paszport tymczasowy zazwyczaj będą potrzebne zaświadczenie z policji o zgłoszeniu zaginięcia, inny dokument tożsamości po to, aby stwierdzić naszą tożsamość, o czym już tutaj wspominałem. Zdjęcie do paszportu, no tutaj z tym chyba nie powinno być problemu, bo raczej na jakichś lotniskach, centrach handlowych, stacjach kolejowych, dworcach PKS-u, PKP można takie budki często spotkać. Więc tutaj chyba nie powinno być z tym problemu. Opłata konsularna, no to wiadomo, że za dokumenty, to ważne dokumenty musimy zapłacić. Nie znam dokładnej kwoty, ale od kilku do kilkunastu złotych na pewno będzie tutaj się w tych granicach to mieścić. I kolejny formularz wniosku o paszport tymczasowy, czyli wypełniamy. Jest to do pobrania na stronie internetowej i w tym momencie już będziemy mogli po wykonaniu tych trzech kroków mogli uzyskać ten paszport tymczasowy. Co dalej należałoby zrobić jako krok czwarty? Zastrzeż paszport, czyli ten paszport, który nam zaginął, który uważamy, że go już nie mamy, nie posiadamy, powinniśmy zastrzec. Aby zapobiec nieuprawnionemu użyciu Twojego paszportu, należy zastrzec go na terenie Polski. Jeżeli zgubiłeś na terenie Polski, to paszport w Polsce można to zrobić online poprzez bankowość elektroniczną w dowolnym urzędzie gminy lub na policji. Więc mamy trzy możliwości, tak? Bankowość elektroniczna, urząd gminy lub policja. Natomiast jeżeli jest to za granicą, sprawa się nieco komplikuje, bo tutaj mamy do dyspozycji tylko konsulat lub ambasadę.
I oni nam oczywiście nie zastrzegą, tylko pomogą nam w wykonaniu tych czynności, bo to będzie się wiązało z kontaktowaniem się z naszym krajem, tak? Jeżeli jesteśmy za granicą. Bo wiadomo, że za granicą też mają pewne ograniczenia, tak? Jeżeli do wykonywania różnych czynności. Krok piąty, bardzo ważny. Wniosek o nowy paszport. Po powrocie do kraju, czyli zagubiliśmy paszport, tak? Wyrobiliśmy sobie nowy paszport tymczasowy, wróciliśmy do kraju, zastrzegliśmy sobie ten paszport nasz zaginiony, no i co teraz należałoby zrobić? No bo dalej jesteśmy w punkcie wyjścia, tak? Więc należałoby wykonać punkt piąty. Jeżeli <clears throat> mamy zamiar jeszcze podróżować, jeżeli decydujemy się jeszcze na jakieś podróże i wyjazdy zagraniczne, powinniśmy wnioskować o nowy paszport. Po powrocie do kraju, jeżeli zgubiłeś paszport, musisz złożyć wniosek o nowy, stały paszport. Gdzie? W dowolnym punkcie paszportowym, jeżeli jesteś w Polsce, się to stało, a jeżeli się to stało w Polsce i co będzie potrzebne? Wniosek o wydanie paszportu, aktualne zdjęcie paszportowe, dowód uiszczenia opłaty paszportowej, potwierdzenie zaginięcia paszportu otrzymane z policji lub konsulatu i inny dokument tożsamości. Od 120 do 150 zł w tych granicach była opłata paszportowa, tak? To wiadomo, że z biegiem czasu inflacja i te inne rzeczy mogą wpłynąć na zmianę tej kwoty, ale to było w tych mniej więcej granicach wydania paszportu. Taki koszt będziemy musieli ponieść, tak? Dodatkowe wskazówki. Miej kopię paszportu. Zawsze miej przy sobie kopię paszportu. Mam tutaj na myśli, wykonujemy, no, jesteśmy w trakcie podróży, tak? Dobrze jest takie zdjęcie paszportu mieć. Bądź to w postaci kserokopii, bądź to w postaci jakiegoś tam skanu, maila, w chmurze, gdziekolwiek, ale warto jakąkolwiek kopię tego posiadać, czy to cyfrową, czy to papierową, czy to jakąkolwiek, tak, fotkę nawet wykonaną w telefonie. Dlaczego? Bo ułatwi to proces identyfikacji w przypadku zaginięcia, bo zapewne zazwyczaj będą chcieli na przykład numer paszportu. Ten numer, tak jak i dowód osobisty, posiada też i taki numer paszport. No i co powiemy? No nie mamy numeru, prawda? A taka kopia nam to ułatwi. Zapisać numery alarmowe, to już też na początku mówiłem. Po przekraczaniu granic otrzymujemy takie zestawienie numerów alarmowych danego kraju.
konsulatów, ambasad. Dobrze jest też takie kopie sobie zrobić. Również ten sam schemat, tak? Może być to zdjęcie, screen, tak? Może być to zapisanie na kartce, w notesie, może być to w chmurze, w mailu. Możliwości jest wiele, ale dobrze jest mieć też no, najlepiej w kilku różnych miejscach, tak? Bo możemy nie mieć dostępu do maila przez brak internetu, możemy w ogóle nie mieć możliwości skorzystania z telefonu naszego, gdzie są zapisane te numery. Więc dobrze jest mieć na kartce, gdzie skorzystamy, mamy już numer i skorzystamy sobie z jakiegoś innego aparatu, czy nie wiem, w recepcji, czy gdziekolwiek indziej, prawda? Więc tutaj to jest istotne. Kolejne, uważaj na swoje dokumenty. Czyli staraj się przechowywać paszport w bezpiecznym miejscu, oddzielnie od innych dokumentów i pieniędzy, czyli nie, żeby nie były pod tak zwaną przysłowiową ręką, gdzieś na wierzchu, na wyciągnięcie ręki, tylko no schowane w bezpiecznym miejscu, no bo w przypadku podróży czy takich wyjazdów mamy tutaj jakieś szafy, szuflady, biurka, schowki, bardziej potrzebne, rzeczy bardziej potrzebne i rzeczy mniej używane czy mniej potrzebne, tak? Wiadomo, że paszport będzie nam potrzebny tylko na przyjazd, booking, zameldowanie i później wymeldowanie i powrót, a tak naprawdę podczas samego pobytu taki paszport jest nieużywany czy mniej używany, możemy sobie go gdzieś tam w bezpiecznym miejscu głębiej schować. Nie? Często hotele, czy pensjonaty, czy jakieś tego typu budynki oferują różnego rodzaju <clears throat> czy to sejfy, czy to jakieś możliwości przechowywania kosztowności, które umożliwią nam bezpieczne schowanie naszych dokumentów, ważnych, nie tylko paszportu, ale na przykład jakichś jeszcze innych, tak? No i to chyba na tyle, no. Co tutaj mogę więcej dodać, co tu mogę więcej życzyć? Przede wszystkim no, starać się nie gubić, pilnować takiego paszportu jak oka w głowie i tyle. Jeśli udało Ci się rozwiązać problem, no to życzę wspaniałych, wymarzonych, udanych wakacji. Pozdro.